The host has not yet arrived.
Witam Państwa serdecznie ponownie tutaj z mojej kanapy. Czy pozowaliście kiedyś do zdjęć, do takiej sesji zdjęciowej? Ja jestem absolutnie beznadziejna w robieniu zdjęć. Wybałuszam oczy, głupio się uśmiecham, kompletnie nie wiem, jak stanąć. Na ogół wychodzi to naprawdę fatalnie. Nawet mój własny tata, który mojemu dziecku pstryka po tysiąc zdjęć w weekend, odmówił absolutnie współpracy. Tak, dlaczego muszę to zrobić? Bo dzisiaj muszę zrobić taką sesję zdjęciową. Szukam pracy jako prezenterka telewizyjna, chodzę na te castingi do reklam i muszę razem z takim życiorysem albo czasem w ogóle wysłać tylko zdjęcia. Aha, tylko skąd tu wziąć zdjęcia, jak się wybałusza oczy i robi głupie miny? No właśnie, więc umówiłam się z fotografem, no i spróbujemy coś wyrzeźbić dzisiaj. Więc jest to znowu odcinek o wychodzeniu ze strefy komfortu, ponieważ jestem absolutnie skrępowana, zestresowana. Mam wielką walizkę ubrań i butów i kosmetyków, żeby się zamalowywać, coś robić z włosami. No nie wiem, jak to wyjdzie. Jedno mogę powiedzieć, że mam dużo szczęścia, bo w połowie października nagle do Warszawy wróciło lato, więc będziemy jeździć z moim fotografem Marcinem Michalskim po mieście i szukać pięknych miejsc do zrobienia zdjęć. Proszę Państwa, co tam będę robić? Businesswoman <laughs> i dziewczyna na randce. I ma być uśmiech z zębami i bez zębów. Cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie tak strasznie i postaram się później pokazać Wam, jak poszło. Do zobaczenia. Ja wyglądam teraz tak, bo muszę trochę poprawić włosy do tego zdjęcia. Siedzę przy stoliczku, proszę bardzo, ociach, ja i fotograf przy pracy. <laughs> Wiem, idziemy dalej kręcić. Przepraszam, robić zdjęcia oczywiście. Sprzęt mamy, kolejna suknia. Idziemy do ogrodu botanicznego. Potem pokażę wszystkim zdjęcia, także do zobaczenia.
Idziesz, idziesz do mnie. O. O. O tak, a teraz ręce skrzywiej. A pokaż tak na mnie palce. O, niżej, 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 bo zasłonię. Znaczy prosto ręka, a niżej ręka trochę. O tak. Poczekaj, tak jest
Jesteśmy w kolejnym miejscu nad Wisłą. Dzieci robią siku, most i będziemy robić zdjęcia. Mój fotograf z jego aparatem. Idziemy do metra. Warszawa. Taka piękna. Jest gdzie robić zdjęcia. Jedziemy do metra. Jeszcze nie byłam w tym metrze. Proszę, jakie rzeczy się jednego dnia wszystko człowiek może nauczyć, dowiedzieć i zobaczyć, jakie nowości. No kto by wymyślił, żeby w metrze robić e, zdjęcia? Mój fotograf. Ekstra są zdjęcia tu. Jeszcze tutaj żeśmy tylko nie strzelali zdjęć pod W W-em. Biznesowe. <laughs> Teraz będzie biznesowo. Jesteśmy pod Muzeum Fryderyka Chopina, pod szkołą muzyczną i tak nam wspaniale dzień upływa dzięki Marcinie.
Dobrze. Popraw włosy. Okej, do góry głowę bardziej. Niżej, niżej, niżej. A patrz, spójrz tam gdzieś. Dobrze.
Mmm, good.